Witajcie moi drodzy po małej przerwie mojej działalności gdzieś tam na YouTubie. A dzisiaj chciałbym troszkę pomówić do Ciebie na temat dawania komuś rad. Jak to jest, że ktoś daje komuś rady, ktoś podpowiada komuś, jak ma żyć, czy co ma robić, czy w jaki sposób ma się zachowywać, czy jak ma postąpić w jakiejś sytuacji. I właśnie sęk w tym, że my nie możemy nikomu narzucić tak, naszej woli jakiejś. Każdy jest wolną jednostką, natomiast my możemy komuś coś zasugerować, tak jak ja sugeruję w tych filmach. Daję możliwości jakieś, daję jakieś ścieżki, gdzie można po prostu pójść jakąś ścieżką, że można coś zrobić. Nic nie musisz, jedynie możesz. I ja też wychodzę z takiego założenia, że możesz, a nie musisz. I to jest w tym piękne. I do czego zmierzam? W tym filmie, w tym materiale chciałbym poruszyć taką kwestię, że ty nie musisz być specjalistą w jakiejś branży, w jakiejś dziedzinie, typu nie musisz być adwokatem, żeby znać jakiś obszar prawny bardzo dobrze i na wylot, ponieważ miałeś z tym obszarem styczność w życiu. Gdzieś po prostu, nie wiem, znasz prawo majątkowe, ponieważ miałeś jakąś tam podzielność majątkową w rodzinie, coś tam się wydarzyło i ty po prostu znasz te prawo na wylot. Ponieważ studiowałeś gdzieś te wszystkie aspekty prawne, wszystkie artykuły związane jakby z tym obszarem. Tak samo w kwestii psychologii. Miałeś jakieś doświadczenie, które chciałeś samemu zbadać, samemu przeanalizować i w sposób empiryczny też doświadczyłeś czegoś, jakiegoś zdarzenia i tak naprawdę weszłeś w te buty tej sytuacji. I nie musisz być psychoterapeutą, nie musisz być psychologiem, ażeby komuś dać radę w tym obszarze, ponieważ samemu tego doświadczyłeś i samemu zmierzyłeś się z tymi sytuacjami jakimiś tam życiowymi. I tak jak ja na przykład tutaj wam podaję pewne przykłady, to jest oczywiście to wiedza książkowa, gdzieś tam przeczytałem. A dlaczego ja to przeczytałem? Dlaczego ja zacząłem zgłębiać te tematy? Ponieważ miałem różne też konflikty wewnętrzne i miałem jakieś też oczywiście problemy, które chciałem rozwiązać, tak? Dlatego też zacząłem zgłębiać wiedzę psychologiczną, sięgać po książki rozwojowe na przykład gdzieś tam, jak można się udoskonalić, jak można się bardziej rozwinąć. I to nie jest coś na tej zasadzie, że jest to wyssane z palca, jest to raczej wynik tego, Że poszukiwałem, tak? I cały czas szukam, nie ustaję w tej drodze i jasnym jest, że każdy w inny sposób będzie odczuwał. Każdy ma inne nałożone filtry. Każdy postrzega rzeczywistość w sposób nieco inny, bądź też zupełnie inny i sytuacja, która przytrafiła się tobie i jakiejś innej osobie, ona będzie w sposób inaczej interpretowana przez was obu. Nawet jeżeli jest to dokładnie ta sama sytuacja. Dlatego też tutaj trzeba być bardzo delikatnym w tej sferze i generalnie też wyczuć w odpowiedni sposób, przekazując tą wiedzę, żeby kogoś nie zranić, nie urazić. Natomiast o co chodzi? Ta osoba, słuchając ciebie, może z tego wyciągnąć coś, ale nie musi. Nikt jej do tego nie zmusza. Ty też, drogi widzu, <laughs> droga widzko, oglądając moje materiały, nikt nie zmusza nikogo do tego, żeby te materiały oglądać. Ja oczywiście będę zachęcał, sądzę, że jest to fajny, pozytywny kanał, który może cię rozwinąć i ja nie muszę być milionerem, żeby innych zachęcać do tego, żeby stali się tymi milionerami, żeby dali z siebie wszystko, żeby odkrywać ich potencjał. Ponieważ ja nie muszę cię zaprowadzić z punktu A do punktu B, ja mogę być tym buforem, ja mogę być tą częścią tej drogi, a więc popchnąć dalej, zmotywować cię, dać ci jakąś wartość, dać ci jakiś pozytywny też feedback. I ja nie muszę cię zaprowadzić za rączkę. Oczywiście nawiązuję też w tym wszystkim do siebie, do swojego życia. Nagrywając te filmy sam się motywuję do cięższej pracy, sam się motywuję do tego, żeby coś więcej osiągnąć, żeby popracować nad pewnymi obszarami w moim życiu jeszcze bardziej, jeszcze bardziej intensywnie gdzieś tam. Dlatego to nie jest tylko dla ciebie. To jest także dla mnie. Ale ja, doświadczając pewnych rzeczy w życiu, chcę się z nim podzielić w szerszym gronie. Ależ pięknie. Taka pogoda to mi się podoba.
Trzeba bardzo poważnie zdać sobie sprawę, że każdy z nas jest inny, jest odmienną jednostką, która myśli w sposób odmienny, która przetwarza informacje w sposób odmienny i będzie interpretować pewne rzeczy, które mówię w obszarze tego kanału, jako coś, co jest jej. W sposób taki, jaki ona to interpretuje. To nie są gdzieś tam informacje wyssane z palca, ponieważ są to informacje ogólnodostępne i w psychologii. Ja nie muszę być doktorem habilitowanym z psychologii, żeby mówić o tych rzeczach, które zostały gdzieś tam zbadane w psychologii, które ktoś inny zbadał. Jeżeli potrafię spojrzeć na te rzeczy, potrafię te badania w odpowiedni sposób zinterpretować i je zrozumieć. Jeżeli ja je dobrze rozumiem, to dlaczego nie mógłbym tych rzeczy używać w moim kanale? Trochę zawiewa, ale mimo tego jest to bardzo przyjemny wiatr. Nie no, dzisiaj jest bliko fantastico po prostu. Taka pogoda mogłaby być codziennie. Nie no, elegancko. I zobaczcie, wy też nie musicie być specjalistami w jakiejś dziedzinie, żeby móc mówić na ten temat. Oczywiście fajnie, że jesteście, natomiast żeby mówić o czymś, o jakimś obszarze, to po prostu mogłeś gdzieś doświadczyć czegoś w danym obszarze. To jest tak samo, że ty nie musisz być specjalistą w całej dziedzinie psychologii. Po prostu jesteś specjalistą w danym dziale psychologii na przykład. Nie sposób jest posiąść wiedzę z wszystkich specjalizacji, z wszystkich obszarów psychologii. Tak samo, widzisz, musicie podejść do tego w taki sposób, że jeżeli komuś coś doradzasz, radzisz, to ty nie musisz być, nie wiem, specjalistą z wszystkich od razu dziedzin teraz życia, tylko akurat spotkało cię coś konkretnego w danym obszarze i chcesz się podzielić z kimś innym. Ale nie w sposób narzucający, ale w sposób pozytywny, w taki sposób, aby dana osoba mogła coś przemyśleć, żeby podsunąć jej jakiś pomysł i żeby mogła przeanalizować swoją sytuację z punktu widzenia twojego na przykład. Nie tylko swojego, ale i też z punktu widzenia innego człowieka po prostu. Bo ktoś widzi coś w inny sposób i to automatycznie może podsunąć tobie inne rozwiązania, inne możliwości, inny pogląd i ogląd na daną sytuację.
Nic nie musi być zero-jedynkowe. Po prostu kwestia jest otwarcia umysłu na informacje, które gdzieś tam przyjmujemy z zewnątrz, natomiast w sposób taki, aby wyfiltrować to, co jest prawdziwe, co jest dobre i co w naszej konkretnej sytuacji może nam służyć. A więc wszystkie informacje nie będą dobre z zewnątrz, które docierają do nas, ale właśnie nasza rola i nasze działanie powinno być tak skoncentrowane, aby po prostu wyłapać te wątki, te informacje, które my chcemy po prostu przyjąć do siebie i które w naszej sytuacji się sprawdzą. A w jaki sposób to sprawdzić? Czy jakieś informacje są prawdziwe, czy nie? No, w taki sposób, że jeżeli je zastosujemy do swojego życia, to później obserwując to po tym, jak wprowadzimy coś w nasze życie, czy to przynosi jakieś pozytywne rezultaty, czy raczej idziemy w zupełnie innym kierunku niż chcieliśmy iść. Dlatego wówczas trzeba szukać dalej i nie zatrzymywać się tylko i wyłącznie na jednym źródle informacji. Szukać, poszukiwać, myśleć, analizować i łapać się tego, co jest tak naprawdę wartością. I to czas weryfikuje, co jest wartością. Jeżeli chodzi o dawanie komuś rad, a także o to, że my odbieramy od kogoś rady, czyli ktoś nam daje te rady, musimy przede wszystkim uświadomić sobie, że nie każda rada będzie dla nas dobra. Ktoś może przecież działać w dobrej wierze, mieć dobrą wolę, że rzekomo dobrze nam doradza, że powinniśmy się go posłuchać. Nic nie powinniśmy. My powinniśmy przede wszystkim przeanalizować samym sobą, czy te rady są dobre. Powinniśmy wypróbować też wiele źródeł, sprawdzić, rozeznać wśród wielu osób, zapytać siebie przede wszystkim, czy coś jest dla nas dobre. Bo tak naprawdę możemy wszystkich dookoła słuchać, I nigdy nie zaznamy szczęścia, bo szczęście jest w nas. Powinniśmy w sobie, w nas samych poszukać tego szczęścia, a te rady zewnętrzne mogą jedynie w jakiś sposób sugerować nam pewną ścieżkę, ponieważ ktoś mógł zauważyć w nas coś, czego my w sobie do końca nie widzimy i nie zauważamy. Natomiast nie powinniśmy też brać rad ludzi za prawdę objawioną, za jakąś oczywistość. Tak naprawdę rada jakiegoś człowieka może diametralnie zmienić jego życie. A więc trzeba też wziąć pod uwagę, że jeżeli czerpiemy radę od kogoś, dajmy na to zaufanego, i tak naprawdę postawiamy wszystko na jedną kartę, a więc na tą radę i słuchamy się jeden do jednego, że ta rada jest dla nas najlepsza, bo uznajemy tą radę za taką, to myślę, że to nie jest dobra i najlepsza postawa. Powinniśmy, myślę, bardziej obiektywnie spojrzeć na temat i przede wszystkim posłuchać wielu źródeł, ale też wyciągnąć z tego wnioski. Bo tak, jeżeli ktoś dostrzega w nas jakąś cechę, która, dajmy na to, jest niezbędna do wykonywania jakiegoś zawodu, bądź też jest bardzo pomocna i konieczna w wykonywaniu jakiegoś zawodu, i wówczas nam się zapali coś takiego, a powinniśmy wykonywać jakiś tam zawód, to myślę, że jedno źródło jeszcze nie zamyka tematu. Tak naprawdę my sami najlepiej siebie znamy, a więc sugerowanie się opiniami innych nie jest do końca dobre. Jest to jakaś wskazówka, jest to jakiś znak, jest to jakaś sugestia, ale my powinniśmy ze sobą samym ustalić, czy my chcemy jakiś zawód wykonywać, czy my chcemy podjąć jakąś decyzję. Musi to być zgodne z nami samymi. Dlaczego? Dlatego, że później, jeżeli to nie będzie zgodne z nami samymi, czyli z sobą samym, podjęcie jakiejś decyzji czy coś, wówczas pojawia się konflikt wewnętrzny i to nie jeden musi być ten konflikt wewnętrzny. Jeden może rodzić następne i kolejne i prowadzi cię to do tego, że jesteś nieszczęśliwy w swoim życiu. I też prowadzi też to do tego, że jeżeli posłuchasz kogoś, a więc, nie wiem, twoja decyzja będzie uzależniona od czynników zewnętrznych, od osoby jakiejś na przykład, która ci coś doradza, to ty do końca też nie będziesz czuł, że podjąłeś sam tą decyzję, tylko że ktoś ci ją narzucił. I to jest też, myślę, kluczowe, żeby okej, słuchać ludzi, rad ludzi, ale i tak przeanalizować w sobie, wewnątrz, czy to faktycznie jest spójne z tobą samym. Jeżeli jest spójne, to wówczas podjęcie decyzji i tak należy do ciebie i wówczas będziesz uznawał tę decyzję za pełnowartościową, bo ona tak naprawdę wypływa od ciebie. Ludzie cię jakoś nakierowali, wziąłeś to pod uwagę, ale ty sam podjąłeś tę decyzję. I to wówczas czyni ciebie zaufanym sobie, że twoje zaufanie do siebie rośnie bardzo mocno, twoja pewność siebie rośnie i spokój wewnętrzny, ponieważ podjąłeś decyzję, która była w tobie gdzieś tam wiele, wiele lat, kilkanaście lat, czy tam kilkadziesiąt, ale nie miałeś takiej na przykład siły przebicia, żeby ją podjąć. I ktoś na przykład ci pomógł podjąć tą decyzję, nakierować cię na odpowiedni tok myślenia i wówczas pojawił się moment, gdzie byłeś w stanie wyjść z tej swojej strefy komfortu. Szczęście wynika z tego, że my sami podejmujemy tą decyzję i że jesteśmy odpowiedzialni za podjęcie tej decyzji. A wówczas, jeżeli nam nie wyjdzie i usłyszymy jakąś radę, a ty powinieneś na przykład robić to, ty powinieneś tam pojechać, ty powinieneś być z tym i z tym. I co wówczas, jeżeli posłuchasz przyjaciela, a ta rada okaże się niesprawdzona w twoim przypadku i to, co uznawałeś za dobre, stanie się zupełnie nie takie, jakie miało być. I co? Odpowiedzialność wówczas przekładasz na czynnik zewnętrzny. Odpowiedzialność powinniśmy przekładać na czynnik wewnętrzny. A więc to ty powinieneś brać tą odpowiedzialność. I tego wam życzę, kochani, abyśmy też wzajemnie gdzieś brali tą odpowiedzialność za swoje życie i mogli funkcjonować i robić to, co chcemy i co jest dla nas dobre, bo czas i tak weryfikuje wszystko, ale nie podjęcie żadnej decyzji także sprawia, że nie jesteśmy szczęśliwi i nie możemy się rozwijać i iść do przodu. Bo nawet jeżeli podejmiemy złe decyzje, pójdziemy nieodpowiednią ścieżką, to zawsze jest możliwość zmienienia tej ścieżki, pójścia inną drogą, ale na tej negatywnej ścieżce, na której nam się nie udało, na negatywnej, nie do końca negatywnej, na tej, która nie była właściwa dla nas, to my czerpiemy z tej ścieżki naukę i na tej ścieżce. Dlatego też te błędy życiowe na podstawie tych jakby rad, bądź też na podstawie tego, kto nam coś doradził, które zrobimy, nie są tak naprawdę stracone. Bo tak naprawdę te wszystkie rzeczy czynią nas tymi, kim